Panie Krzysztof, tu była już mowa o tym, że ta y, publiczność z lat siedemdziesiątych to była trochę specyficzna. No ja potwierdzam, bo w tych latach się wychowywałem i często chodziłem do dyskusyjne kluby filmowe. I takim filmem, który na mnie największe wrażenie wywarł, to były Barwy ochronne. Jakby ukształtowały trochę mój pogląd na film i na, i na życie także. Może właśnie by pan powiedział coś o y, tworzeniu tego filmu Barwy ochronne.
To był taki fuks, który mi się zdarzył. Ja zrobiłem malutki film o bardzo takim marginalnym temacie, jakim jest życie akademickie na jakimś letnim obozie. Takie podpatrzone, napisane bardzo szybko, w jednym biegu. To jest jedyny scenariusz, który napisałem w samolocie, bo leciałem z Australii i akurat jak przed lądowaniem napisałem ostatnią scenę. Miałem to wymyślone wcześniej, to nie jest tak, że to się samo utworzyło. I on niespodziewanie w Polsce miał taki mocny rezonans. Okazało się, że ludzie się odnaleźli w tej korupcji i zobaczyli przede wszystkim to, co jest prawdziwie dramatyczne.
Dokładnie.
Sytuacja bez wyjścia. Nie da się żyć uczciwie. W tamtym systemie był taki moment, że taki normalny człowiek czuł, że musi się gdzieś chociaż troszeczkę ześwinić, bo inaczej nie zobaczy kiełbasy w sklepie mięsnym, prawda, nie kupi nic w sklepie warzywniczym, że wszędzie na jakieś ustępstwa trzeba iść, a zatęskniliśmy, żeby żyć przyzwoicie i powiedzieć, no już dosyć tego wiecznego udawania, kłamania, uśmiechania się, tych interesownych gestów. To lepiło się już wtedy, to było tak obrzydliwe. A to jest paradoksalne, że to były lata siedemdziesiąte, kiedy działo nam się stosunkowo dobrze. Lata pięćdziesiąte były nieporównanie straszniejsze, tylko wtedy nie można było w ogóle o tym mówić.
Tak, Gierek.
I przeżywaliśmy to z przerażeniem. A tu już był moment, kiedy podnosiliśmy głowę i mówiliśmy dosyć. Nie chcemy, żeby nas tak traktowano. Wcześniej za takie powiedzenie byśmy się znaleźli gdzieś pewnie na Syberii. Więc to był taki moment, kiedy ja sam się zdziwiłem, że ten film zdobył taki rezonans. Ale tak się stało.
A czy były kłopoty z cenzurą przy tym filmie?
A oczywiście nawycinali tam masę rzeczy, ale właśnie no tak jak wycinali panią Mikołajską za to, że była w korze i to był, była przyczyna, więc nic wspólnego z moim filmem. A do koru wstąpiła już jak film był dawno zrobiony i zmontowany, ale przed premierą. I tam jeszcze masę różnych drobiazgów. Czasami to były idiotyczne zmiany i na to szedłem bardzo łatwo, bo wiedziałem, że to nic nie znaczy, był jakiś dowcip, gdzie Zapasiewicz mówi z sarkazmem, bo najważniejsze są kadry. I kto był w tamtych latach, to wie, że to jest cytat z Lenina, to jest jedno z tych jego świętych słów. Powiedzieli, żadnych dowcipów z Lenina nie może być, proszę to zmienić. I on teraz mówi, bo najważniejszy jest dobór kadr. A to już dobrze, to można.
O. O.
Więc to była naprawdę taka szczeniacka głupota, którą żeśmy walczyli czasami.
Wycięto ujęcie jedno, kiedy Włoch aktorce pani Mikołajskiej jedyny daje kwiat z wdzięczności, mimo że nie rozumiał nawet, co ona recytuje. Powiedziano, to będzie symbol, że Zachód popiera K O R, proszę to wyciąć. Powiedziałem, dobrze, nie będzie symbolu, wytniemy, nie da tego kwiatka. No nie wiem, świat się nie załamał. To były takie, takie były wtedy użerania. Chodziło generalnie, czy film wejdzie, czy nie wejdzie. I minister i wicepremier Tejchma, który ten film pozwolił zrobić, obronił go, że on wszedł na ekrany, a już jego antagonista w biurze politycznym zakazał pisania recenzji. Na przykład nie ukazała się żadna dobra recenzja, czyli żadna się w ogóle nie ukazała. To było też takie osobliwe. No ale takie były czasy. Myślę, że często dobrze je zapomnieć, bo one ciągle nad nami ciążą, a jeszcze czasami wracają czkawką. Ja bym wolał, żeby jak najmniej tamtych czasów pamiętać.